Witam wszystkich na kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy na przejeździe kolejowym w miejscowości Łaznów. Firma Szlabanów Kombud. Tutaj mamy numer skrzyżowania. Widzowie, i dość nietypowe osłony, bo są szare, a nie czarne. A tutaj mamy głośnik od dzwonka. Widzowie, no i te światełka i szlabany chyba dawno były nieodnawiane, bo jakieś takie wyblakłe. Tutaj mamy kolejny taki wskaźnik betonowy z literką T. Ale tutaj mamy drzwiczki, których się nie da otworzyć. O takie drzwiczki. Widzowie, no to chyba tam był stary szlaban, a tu niedawno wymieniany, bo jest taki ładniejszy.
Tutaj nie.
A tutaj mamy przystanek kolejowy z peronami. No i tu znaleźliśmy stare wskaźniki kolejowe, tutaj w trawie leżą. No i widzowie, jeszcze znalazłem szlaban w nietypowym, takim naprawdę nietypowym dla niego miejscu. Zaczynam mrugać. O! O, jedzie. Osobowe. O. Widzowie, no to to wszystko na ten odcinek. Mam nadzieję, no, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jak tak, zostawcie suba, łapkę w górę. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa.